Witam Ciebie w Akademii Technologii kropka p l. Na tej stronie specjalnie dla Ciebie oraz innych osób poszukujących dogodnych możliwości poszerzenia swojej wiedzy powstanie kurs online, na którym w dowolnie wybranym przez Ciebie czasie i miejscu będziesz mógł rozpocząć drogę profesjonalisty we wzmacnianiu konstrukcji materiałami z włókien węglowych. Jest to materiał szeroko już stosowany na całym świecie, doskonale opisany normami międzynarodowymi, z którym mam doświadczenie już wieloletnie. Tym doświadczeniem chętnie się z Tobą podzielę. Przygotowałem dla Ciebie także kilka informacji na temat C F R P. Dostępne są w linku na stronie poniżej. Mam taką prośbę. Zapisz się na newsletter, a poinformuję Ciebie o rozpoczęciu kursu. Nie wysyłam żadnego spamu. Same konkrety dotyczące zagadnień technicznych, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, że przynoszą Tobie konkretną korzyść. Wypisać się możesz w dowolnym momencie. Jeżeli sam nie jesteś zainteresowany treścią, którą tutaj tworzymy, ale znasz osobę, która mogłaby być zainteresowana, proszę Ciebie, podeślij link do naszej strony tej osobie. Akademia Technologii kropka p l. Jesteś w dobrych rękach.